Rozdział siódmy. Następnego ranka natknął się na poczcie na pastora McKaya i stwierdził, że udaje mu się bardzo szczęśliwie rozdzielać względy. Pastor McKay szedł właśnie do portu, żeby zorientować się, czy załoga szwedzkiego kutra rybackiego, który niedawno tu przybił, zechce wziąć udział w niedzielnym nabożeństwie. Był tam także, jak go poinformowano, jakiś holenderski statek, niewykluczone, że również wyznania prezbiteriańskiego. Gdyby byli skłonni przyjść, przygotowałby dla nich kazanie po angielsku. Wyraził Grantowi współczucie z powodu choroby, pogody. Pora była trochę za wczesna jak na wyspy, ale zapewne trzeba brać urlop wtedy, kiedy dają. Jest pan pewnie nauczycielem, panie Grant? Nie, odpowiedział Grant. Jestem urzędnikiem państwowym. Była to jego stała odpowiedź na pytanie dotyczące zawodu. Na ogół ludzie są gotowi uznać urzędnika państwowego za istotę ludzką, ale policjanta nigdy. Policjant to dwuwymiarowa istota ze srebrnymi guzikami i notesem. Jest pan tutaj po raz pierwszy, <laughs> więc nie uwierzy pan, jakie piękne są Hebrydy w czerwcu. Dzień w dzień niebo bez jednej chmurki, a powietrze tak rozgrzane, że świat po prostu tańczy przed oczami, a miraże również przedziwne, jak na pustyni. O, był pan w północnej Afryce? O tak, w szkockiej dywizji. Ale tu niech mi pan wierzy. Widziałem przez okno plebanii więcej dziwnych zjawisk niż tam między Alamein a Trypolisem. Widziałem tę latarnię morską na cyplu, dosłownie zawieszoną w powietrzu, tak jest, wysoko nad ziemią. Widziałem, jak tamta góra przybiera kształt olbrzymiego grzyba, a już skały nadmorskie, o, o te tam, wysokie słupy skalne, potrafią robić się tak lekkie i przejrzyste, jakby poruszały się tańcząc kontredansa. Zainteresowany tym, co usłyszał, Grant z roztargnieniem słuchał dalszych wywodów pastora. Kiedy rozstawali się przy Annie Löfquist z Göteborga, pastor wyraził nadzieję, że zobaczy Granta wieczorem na Ceilidh. Cała wyspa przyjdzie i będzie można posłuchać pięknego śpiewania. Kiedy Grant zapytał swego gospodarza, na czym polega owo Ceilidh i gdzie się to odbędzie, pan Todd wyjaśnił, że będzie to jak zazwyczaj mieszanka śpiewów i recytacji, a na zakończenie tańce.
Odbywa się to zwykle w jedynym dostosowanym do tych celów lokalu, w Peregrine Hall. A dlaczego Peregrine? No, nazwiska fundatorki. Pani Peregrine przyjeżdżała tu zawsze na lato, a ponieważ była zapaloną propagatorką przemysłu ludowego wyspy i samowystarczalności mieszkańców, ufundowała wielką, piękną halę z dużymi oknami i górnym światłem, żeby ludzie mieli gdzie pospołu tkać samodziały, nie niszcząc sobie wzroku nad krosnami w ciemnych komórkach przy domu. Tłumaczyła ludziom, że powinni się zjednoczyć i spopularyzować tweedy Claddagh, żeby były równie poszukiwane jak na przykład tweedy Harris. Hmm, biedaczka. Mogła była sobie oszczędzić fatygi, no i grosza. Żaden mieszkaniec wyspy nie ruszy się nawet krokiem z domu, choćby miał całkiem oślepnąć w swojej komórce. Niemniej hala okazała się bardzo przydatna na zebrania. Może pan tam zajrzy dziś wieczorem? Grant obiecał, że przyjdzie i resztę dnia poświęcił na zdobycie miejscowego samotnego szczytu. Mgła znikła, a choć wiatr był jeszcze bardzo wilgotny, to w miarę jak Grant się wspinał, w dole otwierało się przed nim morze, poznaczone wyspami i smugła, smugami odpływu. Tu i ówdzie pojedynczą kreską, nienaturalnie prostą w tym krajobrazie, rysował się ślad statku. Kiedy doszedł do szczytu, cały świat Hebrydów ujrzał u swych stóp. Usiadł i ogarnął wzrokiem tę wodną pustynię. Wydała mu się absolutem beznadziejności, światem na wpół wyłaniającym się z chaosu, bezkształtnym i pustym. Gdy się patrzyło na Claddagh z góry, trudno było zgadnąć, czy to ziemia pełna jezior, czy też morze pełne wysp. Tak przemieszały się ze sobą ląd i woda. Była to kraina stworzona wyłącznie dla dzikich gęsi i fok. A jednak było mu dobrze tam na górze. Obserwował zmienną grę fioletów, szarości i zieleni na powierzchni oceanu, ptaki morskie i spokojnie krążące nad jego głową i siewki trzepoczące w gniazdach u podnóża skał. Myślał o mirażach pastora i o tańczących skałach. Myślał o B siedem, bo w istocie myśl o nim nie opuszczała go ani na chwilę. Ten oto świat należał do B siedem, śpiewające piaski, mówiące zwierzęta, chodzące kamienie, strumienie, które nie płynęły. Po co B siedem się tu wybierał? Po prostu, żeby zobaczyć, tak jak Grant?
Krótki wypad z małą walizeczką. Ale w jakim celu? Albo żeby się z kimś zobaczyć, albo żeby coś zobaczyć. Skoro dotychczas nikt go nie poszukiwał, to ewentualność spotkania raczej odpada. Czyli że jechał tu, aby coś zobaczyć. No, można oglądać różne rzeczy, ale jeżeli ktoś pisze wiersz w drodze, to ten wiersz stanowi na pewno jakąś wskazówkę. Co mogło łączyć B siedem z tym ponurym krajobrazem? Czyżby przeczytał zbyt wiele książek H G F Pinch Maxwella i jemu podobnych? Czy zapomniał, że srebrzyste piaski, polne kwiaty, szafirowe morze były ściśle sezonowym zjawiskiem? Z jedynego szczytu na Kladda Grant posłał westchnienie wdzięczności pasażerowi B siedem. Gdyby nie on, nie siedziałby tu taki szczęśliwy jak król, odrodzony i całkowicie już panujący nad sobą. Czuł się kimś więcej niż sprzymierzeńcem B siedem. Czuł się po prostu jego dłużnikiem. Kiedy się podniósł z zacisznego miejsca, jakie sobie znalazł, wiatr szarpnął nim gwałtownie. Schodząc, Grant poddawał się, tak jak to czynił za chłopięcych czasów, stawiającemu opór wichrowi, który go podtrzymywał i prowadził zdumiewająco bezpiecznie w nieprawdopodobnej pozycji. Jak długo może trwa, trwać taka wichura w tej części świata? Zapytał hotelarza, kiedy wieczorem po kolacji szli razem na Kylie, walcząc po ciemku z wiatrem. No, co najmniej trzy dni, powiedział Todd, ale na ogół jednak dłużej. Zeszłej zimy deło przez cały miesiąc bez przerwy. Człowiek tak się przyzwyczaja do tej wichury, że kiedy czasem przycicha, to się czuje, jakby nagle ogłuchł. Powrotną drogę radziłbym panu odbyć samolotem. Nie próbowałbym na pana miejscu przepływać cieśniny w taką pogodę. Wszyscy teraz przeważnie latają, nawet starzy, którzy nigdy nie widzieli pociągu. Samoloty uważają za rzecz normalną. Grant przyznał mu w duchu rację. Gdyby odczekał jeszcze parę dni i zostawił sobie trochę czasu na przyzwyczajenie się do odzyskanej równowagi, mógłby potraktować podróż samolotem jako test. Będzie to bardzo trudny test, najtrudniejszy chyba ze wszystkich. Dla każdego klaustrofoba perspektywa zamknięcia w ciasnym pudle i zawieszenia w powietrzu jest koszmarem. Jeżeli przejdzie tę próbę pomyślnie, będzie się mógł uznać za wyleczonego. Będzie znów człowiekiem. Ale trzeba trochę poczekać, jeszcze za wcześnie na taki trudny sprawdzian.
W chwili, gdy doszli do Peregrine Hall, występy trwały już od jakichś dwudziestu minut. Stanęli więc blisko wejścia obok mężczyzn z wyspy. Kobiety i staruszkowie zajmowali miejsca siedzące, z wyjątkiem pierwszego rzędu, gdzie siedziały tak zwane lokalne osobistości. Duncan Tavish, kupiec i niekoronowany król Kladda, obydwa kościoły i paru pomniejszych notabli. Męska połowa ludności podpierała ściany i tłoczyła się przy wejściu. Publiczność była niezwykle kosmopolityczna, jak zauważył Grant. Szwedzi i Holendrzy przyszli w komplecie, a słychać też było tu i ówdzie dialekt z Aberdeen. Jakieś dziewczę śpiewało delikatnym sopranem. Głos miała miły i szczery, ale jakoś bez wyrazu, brzmiał trochę jak próbowanie melodii na flecie. Po niej wystąpił bardzo pewny siebie młodzieniec, powitany owacją, którą przyjął tak zarozumiale, że aż śmiech brał i puszył się jak paw. Był zapewne ulubieńcem szkockich wychodźców na stałym lądzie i często występował na estradach stałego lądu, częściej niż na własnym zaniedbanym podwórku. Zaśpiewał raźną śpiewkę surowym, zdartym już tenorem i zebrał ogromne brawa. Grant był nieco zdziwiony, że ów śpiewak nie zdobył się nigdy na szkolenie swojego głosu. Musiał przecież na stałym lądzie zetknąć się z prawdziwymi śpiewakami umiejącymi operować głosem. I nawet przy jego niezwykłej próżności zadziwiający był brak jakiegokolwiek zainteresowania podstawami sztuki, którą uprawiał. Potem wystąpiła jeszcze jedna śpiewaczka i wykonała kolejną pieśń bezbarwnym kontraltem, a po niej jakiś mężczyzna wyrecytował humoreskę. Grant nie znał gaelickiego, z wyjątkiem paru słów, których nauczył się w dzieciństwie od starych ludzi w Strathspey. Rozumiał nie więcej, niż gdyby słuchał włoskiego lub tamilskiego. Występy ogromnie podobały się publiczności, podczas gdy Grant nudził się. Jeśli pieśni, których słuchał, były zbierane przez amatorów sztuki ludowej Hebrydów, to na pewno trud ten raczej się nie opłacił. Nieliczne autentyczne pieśni poleciały w świat na własnych skrzydłach, jak każdy oryginalny produkt sztuki, zaś te błahe imitacje lepiej niechby pomarły własną śmiercią. Przez cały czas koncertu w głębi sali trwał bezustanny ruch. Mężczyźni wchodzili i wychodzili, a Grant odbierał to jedynie jako niedostrzegalny akompaniament do chwili, aż ktoś go ujął za ramię i szepnął do ucha. Może pan też pozwoli na jeden łyczek?
Zrozumiał, że oto wyspa pragnie go poczęstować najtrudniejszym do zdobycia artykułem. Nie sposób było odmówić. Podziękował więc swemu dobroczyńcy i wyszedł za nim w ciemność. Po zawietrznej stronie domu reprezentatywna męska mniejszość wyspy stała pod ścianą w błogim milczeniu. Ktoś włożył Grantowi do ręki płaską półlitrówkę. Slate, powiedział i łyknął. Czyjaś ręka odebrała mu butelkę, a głos wyraził mu wzajemne życzenie zdrowia, po czym Grant z nieznajomym przyjacielem wrócił do oświetlonej sali. Wkrótce ujrzał, że ktoś ukradkiem trąca Todda i że on także wychodzi w ciemność. Coś podobnego nie mogłoby się zdarzyć nigdzie indziej, pomyślał Grant. Chyba w Stanach, w czasach prohibicji. Nic dziwnego, że na wzmiankę o whisky Szkot przybiera tę głupawo filuterną i fałszywie nieśmiałą minę. No, z wyjątkiem Strathspey, gdzie się pędzi whisky. Tam stawia się butelkę na środku stołu, równie naturalnie jak w Anglii, tyle że może z lekką dumą. Nic dziwnego, że uważają kieliszek whisky za kawalerski, jeśli wrę- nie wręcz zuchwały wyczyn. To zadziwiające, porozumiewawcze mrużenie oka, z jakim prawie każdy Szkot mówi o whisky, jest wynikiem dziedzicznego obciążenia tradycjami prohibicji kościelnej lub państwowej. Rozgrzany łykiem z płaskiej butelki, słuchaj, słuchał pobłażliwie rozwlekłej wypowiedzi Duncana Tavisha po gaelicku. Zapowiedział on występ gościa, który przybył z daleka, żeby się z nimi spotkać. Gościa, który nie potrzebował żadnej rekomendacji i którego zasługi mówiły same za siebie. No, mimo to Duncan omówił je bardzo obszernie. Grant nie dosłyszał gaelickiego nazwiska gościa, ale zauważył, że maruderzy zaczęli się tłoczyć do wnętrza, usłyszawszy brawa, jakimi nagrodzono perorę pana Tavisha. Albo zapowiedziany mówca był główną atrakcją wieczoru, albo też whisky się skończyła. Grant obserwował z leniwym zainteresowaniem, jak z pierwszego rzędu podnosi się niewielka postać, gramoli się na estradę i staje pośrodku. Był to mały Archie. Tu na Kladda mały Archie wyglądał jeszcze dziwaczniej niż na wrzosowisku w Klun. Jego postać była znacznie bardziej tu nie na miejscu, a papuzie kolory jeszcze jaskrawsze. Na wyspie nie noszono kiltów.
Wśród tych mężczyzn odzianych w ubrania z grubego samodziału w skromnych kolorach Archie przypominał ludową lalkę. Bez zawadiackiego beretu z bukietem zielska zdawał się nieubrany. Jak policjant bez hełmu. Rzadkie włosy cienkimi pasemkami kunsztownie przykrywały sporą łysinkę. Niemniej publiczność powitała go takim aplauzem, że z wyjątkiem rodziny królewskiej nikt chyba nie mógł liczyć na równie gorące przyjęcie. Nawet jeśli się weźmie pod uwagę efekty libacji w ciemnościach, był to fakt zadziwiający, zaś po pierwszych słowach od razu zapadło bardzo pochlebne milczenie. Grant byłby się chętnie przypatrzył twarzom słuchaczy. Pamiętał, że Bella, pochodząca z Lewis, nie chciała mieć do czynienia z tym prozelitą wchodzącym kuchennymi drzwiami, a opinia Pata Rankina o nim nie przeszłaby przez cenzurę. Lecz co też myśleli o Archim ci wyspiarze odcięci od świata? Niewinni, zachłanni, nieśmiali i egoistyczni? Nic nie jest w stanie przeciągnąć ich na stronę innej władzy, ponieważ w gruncie rzeczy nikt nimi nigdy naprawdę nie rządził. W ich pojęciu państwo jest po to, aby mieć z niego korzyści i wykpiwać się od obowiązków. Jednakże ich separatyzm łatwo można było wykorzystać do propagowania wrogich nastrojów, a ich oportunizm nęcić pokusą korzyści. Mały Archie nie wydawał się tu tak żałosnym zerem, tak jak nad Lochan Dhu. Na Kladda stanowił potencjalną siłę. Na Kladda i sąsiednich wyspach były bazy dla łodzi podwodnych, punkty przerzutowe przemytu, punkty kontaktowe, lotniska, bazy patrolowe. Co wyspiarze sądzili, sądzili o Gillesbergu Maca Brujtanie i jego ideach? Grant dałby wiele, żeby zobaczyć teraz ich twarze. Przez całe pół godziny mały Archie przemawiał cienkim, gniewnym głosem, z pasją i bez przerwy, a publiczność słuchała w milczeniu. Aż w pewnej chwili Grant, rzuciwszy okiem na rzędy krzeseł przed sobą, dostał wrażenie, jakby były mniej zapełnione niż na początku wieczoru, co mu się wydało tak mało prawdopodobne, że przeniósł swą uwagę z Archiego na salę. W przejściu między piątym a szóstym rzędem zauważył dyskretny ruch, a idąc wzrokiem w ślad za nim, doszedł do końca rzędu. Tu ruch się zatrzymał i zmaterializował w postaci Katie Ann. Nie wywołując zamieszania i nie spuszczając uważnych oczu z mówcy, Katie Ann wsiąkła w stojące szeregi mężczyzn i znikła za drzwiami. Grant obserwował salę w dalszym ciągu i po chwili stwierdził, że proces topnienia publiczności nie ustawał, obejmując nie tylko siedzących, ale i mężczyzn pod ścianami.
Widownia rozpływała się niedostrzegalnie pod samym nosem Archiego. To było takie dziwne. Wiejska publiczność wytrzymuje zawsze do samego końca, choćby nie wiem jak się nudziła. Także Grant zapytał szeptem Todda, a dlaczego oni wychodzą? Idą na balet. Na balet? Tak, w telewizji. To dla nich największa frajda. Wszystko inne, co pokazują w telewizji, jest im znane. Teatr, śpiew i tak dalej. Ale balet to jest coś, czego jeszcze nigdy nie widzieli i z tego nie zrezygnują za nic. Co pan w tym widzi zabawnego? Ale to nie pasja wyspiarzy do baletu wywołała rozweselenie Granta. Ucieszyło go niespodziewane unieszkodliwienie Archiego. <laughs> Biedny Archie, biedny, wykiwany Archie, pokonany za sprawą arabesk, zwyciężony przez entrechat, pognębiony przez plie. Już nie wrócą? Ależ owszem, wrócą na tańce. I rzeczywiście wszyscy co do jednego wrócili. Cała wyspa bez wyjątku uczestniczyła w tańcach. Starsi siedzieli pod ścianami, a młodsi hulali i pokrzykiwali, aż się trząsł cały budynek. Był to taniec mniej skoczny, mniej wdzięczny niż tańce znane Grantowi ze stałego lądu. Do tańców góralskich potrzebny był kilt i miękka, miękkie, cicho stąpające trepy, w których tancerz pląsa jak płomień migający pośród mieczów. Tańce wyspiarskie są bardzo podobne do irlandzkich, do ich smutnego bezruchu, z którego wyłączone są jedynie nogi. Nie ma w nich owych spontanicznych wybuchów radości życia, wypełniającej tancerza aż po koniuszki palców podniesionych rąk. Ale jeśli nawet brakowało tym tańcom wdzięku i radości, była w ich figurach i przytupywaniu jakaś zdrowa, szczera wesołość. W sali mogło się pomieścić równocześnie kilka zespołów po cztery pary i wkrótce wszyscy, łącznie ze Szwedami i Holendrami, zostali wciągnięci w tę orgię pląsów. O, przydałaby tu się kapela wojskowa, myślał Grant, oddając Katie Ann w ramiona zachwyconego Szweda. Brak tu werbla i tej pauzy po nim. Może nie byłoby to klasyczne, ale bardzo efektowne. Wiatr gwizdał za oknami, tancerze pohukiwali, skrzypce rzępoliły, pianista rąbał w klawiaturę i wszyscy bawili się wspaniale, łącznie z Alanem Grantem. W powrotnej drodze walczył z bezlitosną wichurą smagającą lodowatym deszczem, a w domu padł na łóżko pijany ruchem i świeżym powietrzem.
Był to cudowny dzień. Był to także cudowny dzień. Odnalazł grube ryby Archie Browna i będzie miał odpowiedź dla Teda Hanny, jak tylko wróci do Londynu. Tego wieczora nie odczuł niepokoju na widok zamkniętego okna. W ogóle o nim zapomniał, był po prostu zadowolony, że okno jest zamknięte. Myślał tak jak wszyscy mieszkańcy wyspy, że okno ma chronić od niepogody. Zaszył się w swoje pikowane gniazdo, bezpieczne schronienie od wiatru i deszczu, i zapadł w głęboki sen bez marzeń.